Przygody Piotrusia małego samochodzika. Potężny kombajn. Piotruś jechał drogą polną. Po jego prawej stronie rosły łany zboża, natomiast po lewej znaczna część pola porośnięta była pszenicą, a mniejsza część jęczmieniem. Nad zbożem latały ptaki, takie jak pliszka żółta, wróbelek czy też skowronek. To niesamowite, jak piękne dźwięki wydają ptaki. Z daleka Piotruś usłyszał czyjeś nawoływanie. Kuku, kuku, kuku. Z pewnością to kukułka, pomyślał. Po pewnym czasie tę piękną melodię zaczął zagłuszać dochodzący z daleka głośny hałas. Piotruś skierował się w tamtą stronę. Kiedy był coraz bliżej, zobaczył na polu potężną maszynę. Tak, to jest kombajn! Wykrzyczał. Zawsze chciałem zobaczyć żniwa. I czym prędzej popędził w tamtym kierunku. Zobaczył, jak kombajn potężną ścinarką chwyta i ścina żyto. Następnie ścięte żyto trafia do bębna i sita oddzielającego ziarno od słomy. I ziarno wielką rurą wysypywane jest na przyczepę, którą z kolei ciągnął ciągnik. Dzień dobry! Krzyczał Piotruś. Był taki malutki przy tak potężnej maszynie. Niestety kombajn nie słyszał, więc Piotruś jeszcze głośniej zawołał: Dzień dobry! Tym razem kombajn usłyszał. Zatrzymał się i hałas ucichł. Co tutaj robisz, samochodziku? To niebezpieczne podjeżdżać tak blisko. Ach, westchnął Piotruś, to było jedno z moich pragnień, móc zobaczyć z bliska żniwa, a ty jesteś taki potężny i wykonujesz taką pożyteczną pracę. Tak, to prawda, odpowiedział kombajn. Ścinam zboże, takie jak żyto, pszenica lub owies, z których, jak widzisz, oddziela się ziarna od słomy, a następnie ziarna te mieli się i robiona jest z nich mąka, a z mąki pieczony jest chleb, bułki lub niam, niam, pyszne naleśniki lub ciasta. To dobrze, że wykonujesz tak pożyteczną pracę, powiedział Piotruś.
Ty, jak dorośniesz, sądzę, że również będziesz wykonywał pracę, którą będziesz lubiał i będzie ona pożyteczna. Kombajn skierował te słowa do Piotrusia i ruszył dalej. Kiedy mały samochodzik przyglądał się pracy kombajnu, zwrócił uwagę, że zbliża on się do miejsca, gdzie niedawno wraz z bobrem przenieśli gniazdo kuropatwy. Czym prędzej podjechał do potężnej maszyny. Kombajnie, kombajnie! Krzyczał. Zatrzymaj się! Kombajn jednak nie usłyszał wołania i coraz bardziej zbliżał się do gniazda kuropatwy. Tym samym kuropatwa, usłyszawszy hałas, wyleciała wypłoszona z gniazda i ujrzała, jak potężna maszyna zbliża się w jej kierunku. Co robić? Co robić? Krzyczała przerażona. Obok maszyny zauważyła czerwony samochodzik. Tak, to był Piotruś. On też próbuje zatrzymać ten potężny pojazd, ale bez skutku. Kuropatwy nie potrafią wysoko latać, ale ona wzbiła się z całych sił, tak wysoko jak tylko mogła, ponad kłosy zboża i udało się. Kombajn ją zauważył. Kiedy się zatrzymał, usłyszał z boku ponowne wołanie Piotrusia. Kombajnie, kombajnie, zatrzymaj się! Tam jest gniazdo kuropatwy z jajkami. Kombajn był w pierwszej chwili zaskoczony. Po chwili zapytał: w którym miejscu, Piotrusiu? Postaram się je ominąć. Piotruś podjechał szybko do gniazda i okrążył je, ugniatając tym samym żyto, i zakreślił w ten sposób koło wokół gniazda. Potężny kombajn mógł więc zobaczyć z góry miejsce, w którym kuropatwa ma gniazdo wraz z swoimi jajkami. Poscinał zboże dookoła i pojechał pracować dalej. Piotrusiowi drugi raz z kolei udało się uratować małe jajeczka ptaka. Kuropatwa odetchnęła, otuliła jajka i wysiadywała dalej swoje pisklaki. A Piotruś wyruszył w dalszą drogę ku przygodzie.